Szanowni Państwo, dwieście dwadzieścia trzy lata temu, rankiem trzeciego maja przed Zamkiem Królewskim w Warszawie zebrały się wielotysięczne tłumy mieszczan, wśród których byli przedstawiciele cechów z chorągwiami i radni miasta.
Tuż obok, na placu przy Gwardii Królewskiej, stanął pułk piechoty imienia Działszyńskich, aby strzec spokoju w czasie obrad Sejmu. Dyskusja trwała sześć godzin. Dopiero pod wieczór, w atmosferze patriotycznego uniesienia, król Stanisław August złożył przysięgę na konstytucję, a w sali podniosły się okrzyki: Wiwat król, wiwat nowa konstytucja. Po uchwaleniu Konstytucji trzeciego maja posłowie z królem na czele i marszałkiem Sejmu Stanisławem Małachowskim uda-, udali się do katedry Świętego Jana dla złożenia przysięgi i odśpiewania dziękczynnego Te Deum. Panie i panowie, czym jest dla nas dziś Konstytucja trzeciego maja? Kiedy próbujemy rozważać znaczenie tego ważnego dokumentu z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, łatwo ulegamy wrażeniu, że tak naprawdę coś, co wydarzyło się tyle lat temu, nie wywiera na nas już bezpośredniego wpływu, ani nie kreuje obecnego porządku politycznego i gospodarczego. Współczesny Polak kojarzy tę datę jako pamiątkę po nieudanych próbach ratowania państwa przed utratą niepodległości i upadkiem moralnym. Szanowni Państwo, Konstytucja przyniosła nadzieję na naprawę państwa i zachowanie upadającej Rzeczpospolitej. W naszej historii stanowi jedno z najpiękniejszych świadectw umiłowania wolności i demokratycznych swobód, a zarazem dążenia do umacniania i unowocześniania państwa. Święto Konstytucji trzeciego maja to jedno z tych świąt, które jednoczy nas, Polaków, wokół wspólnych symboli i wspólnych wartości. Dziedzictwo Konstytucji stanowi wezwanie do dobrej pracy dla ojczyzny, do odnawiania ducha patriotycznego i tworzenia sprawnych struktur państwowych dorównujących innym nowoczesnym, demokratycznym państwom. To wezwanie podejmujemy nie tylko ze, we wspólnocie narodowej, ale równie mocno we wspólnotach lokalnych i regionalnych. Z okazji trzeciego maja życzę wszystkim mieszkańcom naszego powiatu wzajemnej życzliwości, wytrwałości w dążeniu do celu, poczucia dumy z bycia Polakiem.
Mieszkańcy Sieradza, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do apelu. Stajemy przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, aby w rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim tym, którzy do końca bronili jej ideałów.
Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczypospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej chwały i potęgi. Stańcie do apelu! Wołam twórców Konstytucji trzeciego maja, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, marszałka Sejmu Stanisława Małachowskiego oraz Ignacego Potockiego i Hugo Kołłątaja. Wzywam posłów Sejmu Wielkiego, którzy w dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalili pierwszą w Europie konstytucję. Wołam wszystkich rodaków, którzy wówczas podjęli trud ratowania ojczyzny. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego i generała Tadeusza Kościuszki, którzy w wojnie polsko-rosyjskiej tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku stanęli w obronie Konstytucji trzeciego maja. Stańcie do apelu!
Salwy honorowej. Trzymaj. Ładuj. Salwą. Fire. Ładuj. Salwą. Fire. Ładuj. Salwą. Fire.